Już za moment, bo 20 maja upłyną dokładnie 2 miesiące od premiery gry Assassin's Creed Shadows i kurz po tej premierze, po tym wydarzeniu zdążył już na dobre opaść. Za dużo się dzieje w 2025 roku, żebyśmy się też dłużej pochylali nad jakimś tytułem. I tak jest dokładnie w przypadku Assassin's Creed Shadows. Ubisoft ma swoją roadmapę, przygotowuje dodatkowy content, zarówno darmowy, jak i płatny, przygotowuje poprawki, ale to już interesuje największych fanów, którzy zresztą, o ile wskoczyli do tej gry 20 marca, powinni dawno mieć przygodę w Shadows za sobą, bo ta gra, wbrew pozorom, nie jest tak duża, jak mogłoby się wydawać. Na pewno nie jest to skala Valhalli. No więc zaczynają się powoli pojawiać pytania, co dalej? Gdzie tym razem Ubisoft wyśle wyposażonych w ukryte ostrza skrytobójców? No bo przecież wszyscy zdajemy sobie doskonale sprawę z tego, że ten cyrk musi się kręcić. Jest to jedna z najbardziej dochodowych marek Ubisoftu, więc na pewno tego nie odpuści. Co prawda my wiemy, że jeżeli chodzi o duże odsłony, to czekamy jeszcze na Assassin's Creed Hexe. Nie wiemy, czy ta gra będzie się nazywać Hexe. Kiedyś powiedziano, że jest to nazwa kodowa, dokładnie tak jak w przypadku Shadows, tam wtedy mówiono o codename Red, więc może się nazywać Hexe, może nie, ale na pewno ta gra powstaje i myślę, że zobaczymy ją już w przyszłym roku, no bo od kilku lat pracuje nad nią bodaj największe studio Ubisoftu, czyli to zlokalizowane w kanadyjskim Montrealu. Oprócz tego wiadomo, że powstaje gra Assassin's Creed Jade, ale to są platformy mobilne. Mówiono o remake'ach, że Ubisoft ma je w planach i tutaj dużo się mówi o Black Flagu. Wiadomo też, że powstaje jakiś tam projekt związany z trybem multiplayer, natomiast ciągle nie wiemy, gdzie zabiorą nas te duże odsłony. Poza Hexe mamy czarną dziurę i dziś spróbujemy sobie tę lukę wypełnić, bazując, wyobraźcie to sobie, na dwóch ankietach, które Ubisoft przeprowadził. Są to ankiety dotyczące settingów już dawno temu, bo w 2011 i w 2017 roku. Ale myślę, że uznacie ten materiał za interesujący, bo sam temat jest dość ciekawy. Będzie to dość przydługi wywód, od razu ostrzegam, zarezerwujcie sobie trochę czasu, zwłaszcza że odpowiem też na pytanie, gdzie ja bym widział kolejną grę z serii Assassin's Creed, ale to nie będzie taka prosta odpowiedź, bo choć wiemy już, że są to gry historyczno-turystyczne, w których po prostu wybiera się jakiś egzotyczny setting, a następnie wrzuca kompletnego randoma z ukrytym ostrzem, to jednak chciałbym od tej serii czegoś więcej, dlatego ja mam swój typ na setting, ale muszę go obudować dodatkowymi informacjami. I to właśnie wszystko znajdziecie w tym materiale. Jeju, jaki to był przydługi wstęp. Jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam na konkrety.
Zaczniemy sobie od tych ankiet, bo tak jak powiedziałem wcześniej, one są naprawdę interesujące, mimo że zostały przeprowadzone wiele lat temu. Oczywiście Ubisoft przez te wszystkie lata pytał o mnóstwo rzeczy dotyczących serii Assassin's Creed, ale jeśli chodzi o settingi, to takie ankiety były tylko dwie. Pierwsza z nich w listopadzie 2011 roku, natomiast druga w grudniu 2017 roku. Fani już zapewne wiedzą, że pierwsza ankieta została przeprowadzona przed trójką, ale po Revelations, natomiast druga ankieta przed Odyssey, ale po Origins. To będzie mieć znaczenie, ale do tego jeszcze wrócimy. Ciekawostka dotycząca tych ankiet jest taka, że nigdy nie poznaliśmy jej wyników. To znaczy Ubisoft rozesłał ankietę do swoich użytkowników, do użytkowników swojej platformy, ale nie raczył ich poinformować, co tak naprawdę wygrało. Więc o ile w tych ankietach jest całkiem sporo propozycji dotyczących settingu, to my nie mamy zielonego pojęcia, które cieszyły się największym uznaniem. Ja mam podejrzenie, że w obu wygrała feudalna Japonia, bo w obu tych ankietach Japonia, czyli setting z Assassin's Creed Shadows, faktycznie się znalazła. Ale tego też przecież nie wiem, to są tylko moje podejrzenia. No i teraz przelecimy sobie przez te propozycje, które pojawiły się w obu ankietach, a zaczniemy oczywiście od tej starszej, z listopada 2011 roku. Listę widzicie już na ekranie, ma ona 8 pozycji, ale przeczytam je. Konflikty dynastii cesarskich w średniowiecznych Chinach. Imperium Brytyjskie w epoce wiktoriańskiej. Zakończenie panowania faraonów w starożytnym Egipcie. Najazdy hiszpańskich konkwistadorów w Ameryce. Konfrontacja brytyjskich kolonistów z rdzennymi Amerykanami w czasie wojny o niepodległość. Obalenie Imperium Carskiego przez komunistów podczas rewolucji w Rosji. Wojny domowe w feudalnej Japonii, klasyk oraz wzrost potęgi Cesarstwa Rzymskiego w basenie Morza Śródziemnego. No i teraz jak popatrzymy sobie na tę listę, to bez trudu zauważymy, że aż 4 z tych 8 propozycji zostały zrealizowane do tej pory, ale do czasu opublikowania kolejnej ankiety 3. I są to Imperium Brytyjskie w epoce wiktoriańskiej, 2015 rok Syndykat, zakończenie panowania faraonów w starożytnym Egipcie, 2017 rok Origins, konfrontacja brytyjskich kolonistów z rdzennymi Amerykanami w czasie wojny o niepodległość, rok 2012. Tym czwartym settingiem jest ten, który mieliśmy w Shadows, czyli wojny domowe w feudalnej Japonii.
No więc 4 strzały na 8 do tej pory lub 3 strzały na 8, jeśli chodzi o propozycję do 2017 roku, czyli do publikacji kolejnej ankiety. Tak naprawdę propozycji, moim przynajmniej zdaniem, które zostały zrealizowane, jest 5, no bo weźmiemy jednak pod uwagę te wojny domowe w feudalnej Japonii, ale też konflikty dynastii cesarskich w średniowiecznych Chinach, no bo to jest w gruncie rzeczy Assassin's Creed Jade. Jedyna różnica jest taka, że to nie są średniowieczne Chiny, tylko Chiny starożytne, bo tam akcja dzieje się bodajże w III wieku przed naszą erą albo w II wieku przed naszą erą. Dokładnie nie pamiętam. Inna sprawa jest taka, że to jest produkt na platformy mobilne, więc raczej nie będziemy traktować ją w charakterze głównej odsłony. No ale powiedzmy, ten setting poniekąd został zrealizowany. No i teraz czas na drugą listę, grudzień 2017 roku. Ankieta zrealizowana w podobny sposób, też nie poznaliśmy jej wyników, ale propozycji jest tu aż 14 i tak brzmią one po kolei. Podboje Czyngis-Chana, najazdy hiszpańskich konkwistadorów w Ameryce, wojna stuletnia z udziałem Joanny d'Arc i epidemia czarnej śmierci w Europie, hiszpańska inkwizycja w Europie, wojny domowe w feudalnej Japonii, wojny peloponeskie pomiędzy Atenami i Spartą w starożytnej Grecji, podbój Anglii przez Wilhelma Zdobywcę, najazdy Wikingów i ich wielka armia, konflikty dynastii cesarskich w średniowiecznych Chinach, inwazja Hannibala na Rzym podczas II wojny punickiej, wieki ciemne i historyczny król Artur, wzrost potęgi Cesarstwa Rzymskiego w basenie Morza Śródziemnego, podboje Aleksandra Wielkiego, obalenie Imperium Carskiego przez komunistów podczas rewolucji w Rosji. 14 pozycji. Do tej pory zostały zrealizowane 3, a więc wojny domowe w feudalnej Japonii, Assassin's Creed Shadows, rok 2025, wojny peloponeskie pomiędzy Atenami i Spartą w starożytnej Grecji, Odyssey, rok 2018, no i oczywiście najazdy Wikingów i ich wielka armia, rok 2020, Valhalla. Mamy 3 gry z 14, które zostały zrealizowane i mamy tu też ten czwarty przypadek, czyli znów średniowieczne Chiny, które jak wiemy nie są średniowieczne, tylko starożytne i powiedzmy, że jest to Assassin's Creed Jade, a więc 4 tytuły lub jak to woli 3,5. Co jest ciekawe w tych ankietach, to to, że Ubisoft trochę oszukiwał, no bo skoro pierwsza ankieta ukazała się tuż po Revelations, no to prawie już finalizowano produkt o nazwie Assassin's Creed 3.
Skoro mieliśmy drugą ankietę po Assassin's Creed Origins, to już prawie finalizowano grę Assassin's Creed Odyssey, więc przynajmniej dwa settingi, te najbliższe, zostały wrzucone tylko dlatego do tych ankiet, bo i tak te gry miały się ukazać. Być może Ubisoft chciał sprawdzić, jak rezonują te settingi wśród użytkowników ich platform, no i wtedy dowiedzieli się, niestety nie dowiedzieliśmy się tego my, bo wyników nigdy nie podano. Inna kwestia z tymi ankietami związana, która też jest ciekawa, to taka, że wszystkie propozycje, które nie zostały zrealizowane, wliczając w to wojnę domową w feudalnej Japonii, a także konflikty dynastii cesarskich w średniowiecznych Chinach, spadły do tej drugiej ankiety. To znaczy, że Ubisoft przez te kilka lat traktował je na tyle poważnie, że nie chciał z nich rezygnować. Jasne, dodano tutaj masę innych propozycji, na przykład podboje Aleksandra Wielkiego czy podboje Dżingis-Chana, no ale tu też byliśmy trochę w innym miejscu, to znaczy w tym momencie już po Origins Assassin's Creed weszło mocniej w starożytność, więc myślę, że po prostu niektóre te settingi były właśnie tym spowodowane. Ciekawe jest też to, że wśród tych propozycji znalazło się całkiem sporo nowych takich, których akcja rozgrywa się w Europie. No i dobrym przykładem tu będzie na przykład hiszpańska inkwizycja, czy też wojna stuletnia z udziałem Joanny d'Arc. Mam takie wrażenie, że Ubisoft może trochę ciągnąć w ten europejski setting tym razem, ale mój typ jest inny. Bo właśnie teraz powiem Wam, co brzmi moim zdaniem, jeśli chodzi o te ankiety, najbardziej prawdopodobnie. Powiedziałem wcześniej, że z tej pierwszej ankiety do drugiej spadło 5 propozycji, a więc wojny domowe w feudalnej Japonii, zrealizowane. Konflikty dynastii cesarskich w średniowiecznych Chinach, poniekąd zrealizowane. I trzy, które ruszone do tej pory nie zostały, a więc wzrost potęgi Cesarstwa Rzymskiego w basenie Morza Śródziemnego, obalenie Imperium Carskiego przez komunistów podczas rewolucji w Rosji i najazdy hiszpańskich konkwistadorów w Ameryce. I ten setting jest moim zdaniem najbardziej prawdopodobny, jeśli myślałbym tak jak Ubisoft, bo brzmi on całkiem spoko. Jest odpowiednio egzotyczny, przeniósłby nas z Japonii, czy tam z Hexe, które przecież ma rozgrywać się w Europie, podobno, właśnie na kontynent amerykański, do kompletnie egzotycznego terenu. Wiadomo, konkwistadorzy, no to są idealni złole, więc można byłoby to jakoś wszystko fajnie posklejać, żeby miało to sens. Tajemnice, ruiny, starożytne cywilizacje, wszystko mi się absolutnie klei. Ale świadomość tego, że ta propozycja pojawiła się w pierwszej ankiecie, potem została powtórzona w drugiej i też się o niej trochę w kuluarach mówi, jest dla mnie wystarczającym powodem, żeby myśleć, że to może być to. Po Assassin's Creed Hexe właśnie możemy zobaczyć taką grę, w której będziemy stawiać czoła konkwistadorom działającym w Ameryce Łacińskiej.
Jeśli chodzi o mój typ prywatny, taki najbardziej pożądany, osobisty, to powiedziałbym, że to jest wojna stuletnia z udziałem Joanny d'Arc i epidemia czarnej śmierci w Europie. Ale ja bym kompletnie wyciął z tego Joannę d'Arc. Oczywiście postacie historyczne, no bo teraz Assassin's Creed to są gry historyczno-turystyczne, brzmi arcyciekawie w kontekście takiej odsłony, ale ja bym jednak został w XIV wieku, zostałbym na początku XIV wieku i ewentualnie rozciągnął fabułę tak, żeby jeszcze zahaczała o czarną śmierć, o epidemię, która miała miejsce mniej więcej w połowie XIV wieku. Joanna d'Arc to już jest XV wiek. Więc zrobiłbym krótszy okres z naciskiem na początek XIV wieku. A wiecie dlaczego? Dlatego, że właśnie wtedy przestał istnieć zakon Templariuszy. Jeśli graliście w Assassin's Creed Unity, to na początku tej gry w prologu mieliśmy akcent związany z tymi wydarzeniami. Teraz chciałbym po prostu zobaczyć całą grę na ten temat i powiem Wam nawet więcej. Nie chciałbym, żeby jej bohaterami byli asasyni. Chciałbym, żeby bohaterem takiej gry był Templariusz. Templariusz, który zostałby niejako pozbawiony swojego zakonu, wielkiego mistrza, który spłonął na stosie, który musi walczyć po prostu o swoje w zupełnie nowej dla niego rzeczywistości. Żeby to nie była gra, w której jakiś tam random asasyński dostaje ukryte ostrze i zaczynamy nim grać, wprowadzamy zupełnie nową postać i tak dalej. Jak już ma być taki random, to chciałbym, żeby był templariuszem. Ale to też nie jest tak, że koniecznie mi zależy na tym, żeby to był templariusz. Po prostu wydaje mi się to najciekawsze. Równie dobrze mógłby być to asasyn, ale wiecie, czego tak naprawdę od tej gry oczekuję? Żeby ona wróciła do konfliktu. Żeby ten konflikt pomiędzy asasynami a templariuszami był faktycznie zarysowany. Żeby on napędzał tę grę. Skończyłem niedawno po raz kolejny moją ulubioną odsłonę, jak się okazało, w rankingach wszelakich, moich prywatnych, Assassin's Creed Brotherhood. I wiecie co? Tam po prostu wszystko jest napędzane przez templariuszy. Walka Ezio Auditore, mimo że jest to kompletny cash grab, taki chamski skok na kasę, mówię o Brotherhoodzie, kręci się wokół tego konfliktu i to jest po prostu piękne. Tego kompletnie nie ma w tych nowych odsłonach. Pytacie mnie czasem na czacie podczas streamów, co ja myślę o Assassin's Creed Shadows, czy pojawi się jakiś duży materiał na ten temat. I myślę, że chyba tak, ale też będę kręcił się wokół Shadows, jeżeli będę mówił ogólnie o asasynach. I to jest właśnie ten przypadek. W Assassin's Creed Shadows mamy kompletnie zignorowany wątek asasynów i templariuszy. I nie przekona mnie ktoś, kto powie, że przecież są takie wtręty. Ja mam w dupie te wtręty. Mam w dupie to, że Yasuke goni templariuszy, kolejne cele do zlikwidowania. W dupie też mam to, że Naoe odnajduje ślad asasynów, ale to są tak naprawdę tylko wtręty. Nie chcę wtrętów. Chcę porządną grę, która się koncentruje na odwiecznym konflikcie pomiędzy jedną a drugą stroną. Chcę, żeby było tak jak dawniej. I powiem Wam nawet jeszcze więcej. Chciałbym, żeby to był reboot. To znaczy, nie zależy mi na tym, żeby zaorać praktycznie wszystko, żeby ten lore został zrównany z ziemią i żeby napisać tę historię od nowa, ale żeby wrócić do tych korzeni, które kiedyś tam były, żeby położyć na to wszystko mocniejszy akcent. Wystarczy jeden artefakt, dwie strony próbujące go zdobyć i ma to wszystko sens. Kolejne misje napędzane wzajemną rywalizacją. Tego mi tak cholernie brakowało w Shadows, że to się w głowie nie mieści. Ja napisałem tekst do CD Action po 30 godzinach ogrywania Shadows i tam napisałem takie słowa, że to prawdopodobnie jest jedna z najlepszych odsłon RPGowych w tej serii i swoje zdanie podtrzymuję, bo jeżeli popatrzymy tylko pod takim kątem, to prawdopodobnie jest to jedna z najlepszych odsłon. Rozbudowana, ma tam dużo fajnych wtrętów, możliwość chodzenia w cieniu, czołganie się i tak dalej, właściwie padanie na ziemię i to wszystko się klei, tylko to już jest czwarta gra o tym samym. No dobra, Origins coś tam pokazało, no bo w gruncie rzeczy zobaczyliśmy początki całego bractwa. W Valhalli były też wtręty mocniejsze niż w Shadows, więc też nie ma się tu aż tak bardzo czego czepiać, ale mimo wszystko to jest dla mnie za mało. Ja po prostu potrzebuję gry i widzę ten idealny setting. Widzę moment upadku Templariuszy. Najlepiej po stronie Templariuszy, gdzie to właśnie asasyni są tym razem naszymi wrogami. Może to być nawet zrobione jak w Rogue'u, że ten nasz bohater był kiedyś asasynem lub z bractwem w jakiś tam sposób związany. Nie potraktuję tego jako powtórkę z rozrywki. Tylko niech cała ta gra będzie w takim właśnie klimacie. Nie chcę kolejnego randoma z ukrytym ostrzem, z jakąś beznadziejną historią rodzinną, gdzie naszego bohatera napędza wyłącznie zemsta. Dajcie nam coś więcej i może wtedy uwierzę, że to wszystko ma jeszcze sens. Bo teraz powiem chyba najbardziej brutalną rzecz, jaką powiem po Assassin's Creed Shadows, po obcowaniu z tą grą. Mnie się już po prostu nie chce. Autentycznie nie chce mi się po raz kolejny grać w taką samą grę. I to już nieważne, czy to będzie RPG, czy coś mniejszego jak Mirage. Po prostu mi się nie chce. I chciałbym, żeby to się skończyło. Chciałbym, żeby wreszcie zrobiono grę mniejszą, bardziej skondensowaną, ale w której znaczenie ma to, co się działo kiedyś, czyli konflikt pomiędzy asasynami i templariuszami. Powtórzyłem to tyle razy, że chyba mocno wybrzmiało. A więc setting europejski, a więc średniowieczna Francja, a więc zagłada templariuszy. To jest mój wymarzony setting. No ale zdaję sobie sprawę, że teraz Assassin's Creed to są gry historyczno-turystyczne, więc generalnie najlepszym możliwym settingiem zapewne dla Ubisoftu będzie Ameryka Łacińska, podboje konkwistadorów, no i cała ta młódzka sieczka z tym wszystkim związana. Tak to widzę.
Czy te przepowiednie się spełnią? Nie mam zielonego pojęcia. Jest to materiał typu wróżę sobie z fusów, więc równie dobrze może wydarzyć się wszystko. Na razie czekamy tak naprawdę tylko na Assassin's Creed Hexe. To jedyny pewniak w tym momencie. No i być może ten remake Black Flaga, bo o nim się dużo mówi, no ale to w końcu tylko remake. Jeśli chodzi o przyszłość, to jest ona bardzo niepewna. Nie wiemy, w jakim kierunku ruszy Ubisoft, ale mam też nadzieję, że skończy wreszcie z tymi kobyłami, RPG-ami, bo one absolutnie już nic do tego wszystkiego nie wnoszą. Są to gry rozmyte, bez fajnego wątku fabularnego. Ileż można mścić się za stratę kogoś bliskiego? Musimy sobie tu powiedzieć dość. Nie wiem, jakie Wy macie spojrzenie na to wszystko. Możecie napisać o tym w komentarzach, a ja już będę ten przydługi materiał kończył, zapowiadając przy okazji kolejne materiały dotyczące serii Assassin's Creed, bo one się pojawią, wierzcie mi, tak. Dziękuję wszystkim, którzy wysłuchali tego mojego monologu do końca. Dziękuję wszystkim, którzy wspierają ten kanał. No i cóż, czekajcie na kolejne filmy, na kolejne streamy. Mam nadzieję, że Wam się tutaj podoba i że bawicie się dobrze. Trzymajcie się!